Proszę.
Panie Marszałku, Panie i Panowie Posłowie, Panie Ministrze. Wpływy wyższe do budżetu państwa to niestety nie jest efekt gospodarności rządu, to efekt zwykłego zdzierstwa. Jest wysoka inflacja, rosną ceny, zapłacimy więcej za prąd, za żywność, za paliwa, za różnego rodzaju usługi, a rząd, co robi rząd? Kasuje większe wpływy do budżetu państwa, choćby z V A T. Tak, to właśnie, panie przewodniczący, inflacja, która przeraża dziś obywateli, drastyczny wzrost cen takich podstawowych potrzeb życia jest głównym napędem wzrostu wpływu do budżetu państwa. W pierwotnym projekcie budżetu planowany poziom inflacji na ten rok wynosił jeden i osiem dziesiątych procent. W nowelizacji budżetu inflacja w ujęciu średniorocznym ma wynieść już cztery i trzy procent, a wiemy, że w rzeczywistości jest jeszcze wyższa. Więc efekt jest dokładnie taki, jak powiedziałam. Obywatele płacą więcej za zakupy, za utrzymanie swojego mieszkania, za transport do pracy czy dzieci do szkoły. Tracą też oszczędności, bo stopy procentowe nie odzwierciedlają poziomu inflacji, a rząd zaciera ręce i kasuje pieniądze i nie ma powodu do tego, by ograniczać jakość wzrostu cen. Nowelizacja budżetu ma też dać wyższy zysk Narodowego Banku Polskiego.
Panie Marszałku, Panie i Panowie Posłowie!
A więc prezes Glapiński zamiast pochylić się nad problemem, zastanowić się, jak opanować inflację i drastyczny wzrost cen, co robi?
Zaprezentowany przez rząd, zaprezentowana przez rząd nowelizacja ustawy budżetowej.
Bawi się w transakcje spekulacyjne na złocie, żeby wypracować wyższy zysk N B P u i ratować budżet i wpłacać pieniądze do budżetu. No, rolą Narodowego Banku Polskiego, szanowni państwo, jest stabilizowanie polityki monetarnej państwa, zapewnienie stabilności ekonomicznej obywateli, a nie bawienie się w spekulanta. Nowelizacja uwzględnia też wyższe wpływy ze sprzedaży praw do emisji C O dwa. Pierwotnie ze sprzedaży uprawnień do emisji gazów cieplarnianych miało wpłynąć do budżetu a niewiele ponad dziesięć miliardów złotych. Teraz szacujecie, że będzie to aż dwadzieścia cztery miliardy, czyli blisko czternaście miliardów złotych więcej. Te pieniądze państwo powinno zgodnie z zaleceniami Unii Europejskiej wydać na budowę nowych, czystych, tanich źródeł energii, tak by chronić nas przed drastycznym wzrostem cen energii elektrycznej. Zgadnijcie państwo, ile w nowelizacji rosną wydatki na energię, na energetykę w Polsce? jeden milion czterysta tysięcy złotych. Czy wyście powariowali? Czy wy naprawdę nie zamierzacie chronić Polaków przed wzrostem cen energii elektrycznej, przed ubóstwem energetycznym, przed niekonkurencyjnością naszej gospodarki? Kiedy w końcu weźmiecie się do roboty?
Wszyscy boimy się drastycznego wzrostu cen energii elektrycznej. Enea wystąpiła o wyższe o czterdzieści procent ceny prądu, a rząd cieszy się po prostu z wyższych wpływów z praw do emisji, zamiast zastanowić się, jak zainwestować te pieniądze, by zapewnić nam nowe, czyste i tańsze źródła energii, jak uchronić Polaków przed ubóstwem energetycznym. Milion czterysta tysięcy to naprawdę za mało, by portfele Polek i Polaków zostało przed tym uchronione, to za mało, by wesprzeć naszą gospodarkę w procesie transformacji.
Pani poseł.
Panie marszałku, już kończę. Kluby miały siedem procent, my mamy tak samo długą ustawę do e, omówienia. E, Tak samo bagatelizujecie jak w energetyce problem w opiece zdrowotnej. Budżet M O N zwiększacie o blisko siedem miliardów złotych, a na zdrowie przeznaczacie jeden miliard. Edukacja. Była już o tym mowa. Nauczyciele odchodzą z zawodu, rząd recepty nie ma.
Pani poseł.
Ta nowelizacja to zwykłe żerowanie na portfelach Polek i Polaków. Obywatele płacą więcej, jak powiedziałam, za zakupy, tracą oszczędności, a rząd zaciera ręce i kasuje wpływy do budżetu.
Pani poseł.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.